Rosja uporczywie odmawia uznania suwerenności Ukrainy i domaga się dalszej aneksji. Pod przykrywką propagandy o ziemiach historycznych Rosja nieustannie kwestionuje integralność terytorialną Ukrainy. Wiktor Medwedczuk, bliski współpracownik prezydenta Rosji Władimira Putina, publicznie wezwał do aneksji Ukrainy. W opublikowanym artykule zaapelował do Rosji o odzyskanie historycznych ziem. Dołączył do niego mapę przedstawiającą terytoria Ukrainy na wschód od obwodów lwowskiego, tarnopolskiego i czarniowieckiego jako część historycznej Rosji. Medwedczuk twierdzi, że współczesna Ukraina jest pozbawiona historycznej legitymacji, a jej niezależność jest pomyłką historii, zrenie, którą należy skorygować poprzez połączenie tych ziem z Rosją. Zachodnie wsparcie dla Ukrainy interpretuje jako próbę wewnętrznego osłabienia Rosji, a Ukraińców określa jako współczesnych barbarzyńców, których Rosja musi ocalić. Instytut Badań nad Wojną podkreśla, że wypowiedzi Medwedczuka stanowią odzwierciedlenie strategicznego stanowiska Kremla kwestionującego suwerenność Ukrainy. Retoryka Medwedczuka jako przedstawiciela rosyjskich elit mających ścisłe powiązania z Putinem wskazuje na systematyczną niechęć Kremla do negocjacji z Ukrainą i Zachodem oraz na zasadnicze odrzucenie prawowitości państwa i rządu ukraińskiego.